Matura dwa tysiące dziewiętnaście, maj, poziom rozszerzony, zadanie dwunaste. Trzywyrazowy ciąg o wyrazach dodatnich, czyli a większe od zera, b większe od zera i c większe od zera, jest arytmetyczny, natomiast ciąg jest geometryczny. Oblicz iloraz ciągu geometrycznego. E, tak naprawdę mam dwie informacje, ciąg arytmetyczny, ciąg geometryczny, a są trzy niewiadome, a, b i c. Ale nie mam wyznaczać A, B i C, tylko mam wyznaczyć iloraz ciągu geometrycznego, czyli tutaj być może będzie zależność między niewiadomymi, więc tak naprawdę te dwa równania powinny wystarczyć. Mogę zacząć od tego, że ten ciąg arytmetyczny A B C oznaczę A, A plus R i A plus dwa R i w ten sposób podstawię do ciągu geometrycznego, będę miał jedno równanie z jedną niewiadomą. Albo skorzystam z tego, że te dwa ciągi, mam informację o ciągu arytmetycznym i geometrycznym i z tego będę mógł ułożyć równanie. Najpierw zacznę od tego, co to jest iloraz ciągu geometrycznego. To jest, jeżeli drugi wyraz tego ciągu podzielę przez pierwszy wyraz, to to jest iloraz. Czyli dwa przez trzy b razy a przez jeden, czyli to jest dwa a przez trzy b, czyli dwie trzecie a przez b. Czyli tak naprawdę, jeżeli będę wiedział, ile to jest a przez b, to, to to wystarczy, to to jest iloraz ciągu. No i wiadomo, musi być większy od zera, dlatego że a i b są dodatnie. Zacznę od ciągu arytmetycznego. A B C to jest ciąg arytmetyczny, czyli jeżeli od drugiego wyrazu odejmę pierwszy, to jest różnica i to jest to samo, jeżeli od trzeciego wyrazu odejmę drugi. Będę podstawiał za chwilę do ciągu geometrycznego, ponieważ chciałbym, żeby zostało mi A B, to znaczy, że musiałbym z tego wyznaczyć C i to C podstawić. Czyli C równa się dwa b odjąć A. Trzy wyrazy tworzą ciąg geometryczny, to znaczy, że drugi podzielony przez pierwszy to jest to samo, co trzeci podzielony przez drugi, albo inaczej, że środkowy do kwadratu, czyli dwa przez trzy b podniesione do kwadratu, to jest to samo, co iloczyn pierwszego i iloczyn trzeciego. jeden przez dwa a plus dwa b. No i od razu zamiast c podstawiam to, co tutaj mam wyliczone, to miejsce, czyli dwa b odjąć a.
Dodać dwa b odjąć a. Czyli cztery przez dziewięć b kwadrat jest równe jeden przez a razy jeden przez cztery b dodać a. Czyli cztery przez dziewięć b kwadrat równa się jeden przez cztery a b dodać a kwadrat. Yy, pomnożę to na krzyż, czyli dziewięć b kwadrat równa się szesnaście a b dodać cztery a kwadrat. Ponieważ interesuje mnie iloraz a przez b, to to równanie podzielę przez b kwadrat. Na pewno b jest różne od zera, bo wyrazy ciągu były dodatnie. W założeniu mamy, że b jest większe od zera. Czyli otrzymuję dziewięć równa się szesnaście a przez b dodać cztery a przez b do kwadratu. I wiem, że a przez b, e, znaczy nie, dwie trzecie a przez b to jest q, to na razie podstawię, że a przez b to jest t. I t na pewno ma być większe od zera. Czyli dziewięć równa się szesnaście t dodać cztery t kwadrat. Mam równanie kwadratowe. cztery t kwadrat dodać szesnaście t odjąć dziewięć równa się zero. Delta, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego. dwieście pięćdziesiąt sześć odjąć cztery razy cztery razy minus dziewięć, czyli to jest dwieście pięćdziesiąt sześć dodać dziewięć razy cztery to jest trzydzieści sześć i razy cztery to jest sto czterdzieści cztery, czyli czterysta. Pierwiastek z delty to jest dwadzieścia. Czyli pierwsze t to jest minus szesnaście plus dwadzieścia przez dwa razy a, czyli osiem. To jest cztery ósme, czyli jedna druga. A drugie t to jest minus szesnaście odjąć dwadzieścia przez osiem, czyli minus trzydzieści sześć ósmych. To jest mniejsze od zera, czyli nie spełnia warunków zadania. Mam wyznaczyć Q, a w tej chwili mam tak, T, czyli A przez B jest równe jedna druga. Q mam tutaj zapisane w tym miejscu. Q to są dwie trzecie A B.
Q równa się dwie trzecie A przez B, czyli to są dwie trzecie razy jedna druga, czyli jedna trzecia. Zatem odpowiedź do zadania iloraz tego ciągu jest równy jedna trzecia.